Witajcie na kolejnej wyprawie. Dziś zabierzemy Was do opuszczonego cmentarza
Z okresu II wojny światowej, przed wojną II światową.
przed wojną drugą.
Że lecimy w stronę cmentarza i z racji, że nie będzie za dużo widać, to będziemy jak najmniej nagrywać podczas drogi. Żeby po prostu no nie pokazać wam czarnego lasu, nie? Także widzimy się już chyba na miejscu.
Widzimy się na miejscu.
Podążamy w stronę cmentarza. Musimy trochę się cicho zachowywać, bo tutaj ludzie śpią, jest godzina 11. Także no, widzimy się na cmentarzu. Dobra, dochodzimy już do cmentarza.
Mamy tablicę informacyjną na temat tego cmentarza.
Tak. Ja wam nagram trochę, co sobie będziecie mogli przeczytać. No, więc dobra. Trzeba się dostać teraz na ten cmentarz. Dobra, ja wejdę pierwszy. Ogólnie jest to bardzo blisko domów, więc musimy się bardzo cicho zachowywać, żeby po prostu nie pobudzić ludzi, tak?
Mamy pierwszy grób.
Pierwszy będzie na miniaturkę. Oczywiście też róbcie trochę zdjęć, nie? Żeby było na ten. Cmentarz jak cmentarz. Wiecie co, my przeprowadzimy tutaj sesję na Ghost Tubie i jeszcze na kamerze Ghost Tube. Co ten pies tak ujada? Coś temu zrobił? Dobra, dawajcie do mnie. Zbiórka przy tym głównym tym.
To jest największy chyba grób, tak bardziej pośrodku.
I robimy tutaj ten. Dobra, to wy mnie będziecie nagrywać, ja będę w Ghost Tubie. To pole magnetyczne jest takie średnie. Ale dobra, no to może najpierw... Czy jest tu ktoś z nami?
Uścisk.
Co? Ja się pytałem, czy jest tu ktoś z nami. Tak czy nie?
Czy jesteś tutaj z nami, kimkolwiek jesteś? Ej, ale w sumie uścisk, no to jest cmentarz, nie? Więc jakiś
Mhm.
Uciśnieni ludzie.
uścisk tutaj jest, nie?
Kurwa, aż mnie ciarki przeszły, ty.
Czyli chcesz powiedzieć, że jesteś starszym człowiekiem? Może byście mnie też trochę nagrywali. Chcesz powiedzieć, że jesteś starszą osobą? Są same groby.
Ej, stary, ale ostatnio tak często nie mówiłem. Dwa razy powiedziałem w ciągu.
Dobra, jestem z powrotem. Jesteśmy już po sesji SB7.
Na drzewie.
To gałąź.
Biała?
Kurwa, różowa. Dobra, my stąd się...
Kurwa, coś się zapierdala po tych lasach.
My się zwijamy stąd, bo i tak nie ma co nagrywać. Więc do zobaczyska w kolejnym odcinku. Myślę, że będzie coś ciekawszego. To co, żegnamy się, nie?
No.
Widzimy się w kolejnym odcinku. Miejmy nadzieję, że będzie zajebistszy. Siema.
Cześć.